Cudze chwalicie. Wrocławianin wymyślił i opatentował coś, co może zrewolucjonizować narciarstwo i snowboard. Aby tak się stało, wystarczy zagłosować w internetowym konkursie.
To miękkie tyczki, slalomowe dla narciarzy i snowboardzistów. Mogą ich używać zarówno profesjonaliści, jak i amatorzy, a przede wszystkim dzieci. To pierwszy taki produkt na świecie. Jest całkowicie polski. Twórcą miękkich tyczek jest wrocławianin, instruktor narciarstwa Aleksander Karasiński. Swoje doświadczenia ze stoków przeniósł na realizację projektu, nad którym pracuje od ponad pięciu lat. I jak widać, jest tego efekt, o którym jest już głośno w środowisku miłośników białego szaleństwa.
Super bezpieczne, super lekkie, super szybko mocujące się w śniegu i potem składające z powrotem do torby. Na przykład rozstawienie slalomu składającego się z dwudziestu tyczek trwa od pięciu do dziesięciu minut.
W skład zestawu wchodzi około czterdziestu tyczek, wiertarka i plecak. Całość waży zaledwie cztery kilogramy. Uderzenie w tradycyjną tyczkę to dla dziecka tak jak kontakt ze słupem latarni. Dla dorosłego groźba poważnej kontuzji. Te miękkie tyczki to wszystko eliminują, a jazda slalomem uczy bardzo wielu elementów narciarskich.
Poczucie skrętu, poczucie odpowiedniego rytmu, odpowiedniej dyscypliny, że nie jest to jazda taka samopas.
Bezpieczne tyczki slalomowe startują w międzynarodowym, niezwykle prestiżowym konkursie I S P O Brand New Awards Monachium dwa tysiące jedenaście. Jest tam osiem kategorii. Polski innowacyjny produkt, który został już opatentowany, startuje w kategorii akcesoria narciarskie i snowboardowe. Zasady konkursu są proste. Głosujemy za pomocą internetu.
Wystarczy wejść na stronę w w w kropka softpole kropka p l i nacisnąć baner Zagłosuj. Albo ewentualnie wejść na y, stronę I S P O Brand New Award, Hottest Brand, czyli takie najświeższe nowości, gdzie również na liście rankingowej na dwunastym miejscu aktualnie nacisnąć wystarczy SoftPole i zagłosować like.
Głosować można do dwudziestego szóstego listopada do godziny dwudziestej trzeciej. W tej chwili miękkie tyczki polskiej firmy SoftPole w swojej kategorii są na pierwszym miejscu, w ogólnej na dwunastym. Jeżeli SoftPole zwycięży, będzie pierwszą w historii polską firmą, która wygrała konkurs, a szanse są bardzo duże. Miękkie tyczki zaprezentowane zostaną na największych targach sprzętu sportowego na świecie w Monachium w dniach od szóstego do jedenastego lutego dwa tysiące jedenastego roku. To tam odbywa się promocja nowych produktów.
Zakład opiekuńczy.